Witam na portalu internetowym zambrowiacy.pl. Dzisiaj moim gościem jest Patryk Bołtryk. Witam Cię, Patryku.
Dobry.
Spotkaliśmy się, bo mamy taki cykl Podziel się swoją pasją. Jesteś naszym kolejnym gościem. Powiedziałeś mi, że jesteś aktorem amatorem. Tak Ciebie przedstawię, tak Ciebie tytułuję. Powiedz mi, jak się rozpoczęła Twoja przygoda z teatrem?
Przygoda moja z teatrem rozpoczęła się w sumie 3 lata temu. Pamiętam, że to było po feriach zimowych. Siedziałem sobie w domu i się nudziłem.
Mhm.
I tak pomyślałem, co młoda osoba w Zambrowie może robić. Na początku grałem w koszykówkę, grałem na puzonie rok, ale stwierdziłem, że po prostu to monotonne, tamto monotonne i mówię, trzeba znaleźć sobie coś nowego. No i stwierdziłem, może coś teatr. No i ale tak nie byłem przekonany do końca co do tego, bo grałem kiedyś w sumie w podstawówce w takim teatrze amatorskim i pamiętam jedną swoją rolę, grałem króla Kacpra i stwierdziłem, że nie podoba mi się w szacie koronka.
Mhm.
I stwierdziłem, nie gram. No wtedy mama mnie przekonała, żebym zagrał, no i zagrałem. I od tamtej pory się zaparłem, nigdy więcej na scenie. No i był właśnie ten moment po feriach zimowych, stwierdzam, trzeba sobie coś znaleźć i trafiłem na teatr młodego aktora. Przyszedłem, pamiętam, najpierw zadzwoniłem do pani Agnieszki, pytam się, czy ktoś jest w moim wieku, tak? Druga klasa gimnazjum. Ona mówi, no, że ktoś tam jest, tylko obecnie nie ma, coś w tym stylu. No i ja przychodzę, okazuje się, że dwie osoby, które są, zaraz przystępują do matury i stwierdziłem, nie dla mnie i się tak wycofywałem. No ale akurat trafiła się taka zgrana ekipa, że mnie tak wciągnęli i zostałem i tak od 3 lat gram.
Mhm. A jak wyglądają Twoje przygotowania do sztuki? Czy jest stres?
Jest stres i czasami to ogromny. Najgorsze to chyba jest to, że zapomnę tekstu. To mnie zawsze najbardziej tak jakoś gryzie. Ale myślę, że to, no jak te przygotowania? Zazwyczaj kompletujemy strój, to jest po prostu też czasami męczarnia. Były momenty, że na przykład nie chciałem czegoś założyć, no to na próbach, no okej, dobra, będzie to, a w dniu premiery po prostu pani Agnieszce się mówiło, że no niestety nie było tego, albo zapomniałem, niestety jest tylko to i się ubierałem w to, co chciałem. Ale tak to, no wiadomo, to jest żmudna praca, wkuwanie tekstu, czasami po prostu po kilka godzin dziennie zdarzało się. Moja mama czasami się śmieje, że po prostu chyba ześwirowałem, bo gadam sam do siebie i tak w kółko, w kółko, a zdarza się, że gdzieś tam papierem rzucę, bo coś mi się nie udało i od nowa. Ale potem jak się już stoi na scenie, to są te efekty, człowiek jest po prostu taki dumny z siebie sam, ale i w ogóle taki zadowolony, że po prostu się udało, że dotrwa, bo są momenty, że na przykład praca jest rozłożona na 2 miesiące i człowiek w pewnym okresie mówi, nie, po prostu nie chce mi się, po co ja się tego uczę, tak? Moi koledzy gdzieś tam grają w piłkę, w koszykówkę, a ja siedzę i wkuwam. No, nie chce się tego. Ale człowiek się przełamuje. No i też pani Agnieszka, no to jest po prostu osoba, która Mamy z panią Agnieszką taką umowę, że jak coś jest nie halo, no to ma mi mówić. Pomimo jakichś takich już relacji, no można powiedzieć przyjacielskich po tych 3 latach. No i pamiętam, że zawsze jest taki moment, że jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. I człowiek się aż tak denerwuje, ale wie, że to dla nas dobra i wtedy jakoś tak to wychodzi, że to co widzimy potem na scenie.
Mhm. A w jakich sztukach już zagrałeś? I gdzie?
No w sumie to 6 sztuk było, no i chyba mogę stwierdzić, że jednak dobrze mi się tutaj gra, bo pierwszy rok, kiedy przyszedłem, no to była taka adaptacja, w niczym nie grałem. No to można powiedzieć, że w ciągu 2 lat zagrałem 6 sztuk, czyli 3 tak średnio na rok. Pamiętam swoją pierwszą rolę, którą chyba wspominam najlepiej.
Mhm.
Pamiętam, że grałem wtedy żołnierza w monodramie Przeszłość mnie stworzyła. Wtedy też miałem konsultację z żołnierzem. Po prostu no, chyba właśnie to było fajne, bo tak zostałem rzucony na głęboką wodę. Było 27 wierszy do wkucia.
<laughs>
<laughs> Na to 2 miesiące.
Mhm.
Pamiętam, był moment na scenie, że zapomniałem tekstu.
Mhm. I co wtedy improwizowałeś?
I
Improwizowałeś?
było trzeba, ale to wygląda na początku tak, że stoję na tej scenie, ręce w kieszeni i pamiętam wskazówkę mojego kolegi, który mówi, jak zapomnisz, to po prostu nie daj po sobie poznać.
Mhm.
Ja mówię, no oczywiste, ale jak człowiek się denerwuje, to wiadomo, ręce ale trzymam te ręce w kieszeniach i tak myślę sobie, Jeziu, zapomniałem tekstu.
Mhm.
Co ja mam robić? I tak myślę, rozpłaczę się zaraz. Taki po prostu pierwsza myśl i zejdę ze sceny. Ale myślę sobie, nie no, ludzie przyszli specjalnie, żeby mnie oglądać, no to trzeba coś zrobić. Patrzę na panią Agnieszkę, pani Agnieszka spokojnie siedzi, więc mówię, trzeba dalej coś. No to człowiek szuka w głowie tego wiersza jakiegoś kolejnego. Przypomniał mi się obóz w Bieszczadach. Pomyślałem, co będę robić, jak przyjdę do domu, ale tekst żaden. W pewnym momencie w końcu jednak jakieś olśnienie, po prostu takie uczucie, jakby ktoś mi włożył na początku na 5 sekund tak wodę do beczki z wodą i w pewnym momencie wyciągnął i człowiek taki oddech, wiem. I to był taki moment właśnie fajny, bo po prostu człowiek został właśnie na tę głęboką wodę i potem już wiedziałem, że co będę robić, to dam radę. Takie było na początku przekonanie. Potem się okazało, że to różnie bywało. Potem mieliśmy Sen nocy letniej Szekspira. Tutaj masowa sztuka. Jeśli mam patrzeć z takiej strony prywatnej, to się zbytnio nie przykładałem do tej roli, <laughs> do roli Demetriusza. Akurat tu miałem szczęście, bo przeczytałem scenariusz i mogłem sobie wybrać, którą chcę rolę, więc wybrałem tę, która miała najmniej tekstu, tę męską. Wtedy tak zadecydowałem. Potem mieliśmy pierwszą lepszą Aleksandra Fredry, jednaktówkę.
Mhm.
No, przy tym też była męczarnia, bo w ogóle rola Alfreda mi nie pasowała. Następnie mieliśmy Moralność Pani Dulskiej, no to na pięciolecie teatru. Tutaj też miałem krótką rolę pana Dulskiego, jedno zdanie.
Wiem po oklaskach, że się chyba spodobało. <laughs> No i ostatnio jeszcze jedna aktówka znowu Fredry, z jakim się wdajesz, takim się stajesz. Dołączyłem wtedy tak trochę z biegu do młodej ekipy, bo po prostu nie było nikogo, kto by zagrał postać Mateusza, więc się na to zgodziłem i potem monodram w czerwcu właśnie na moje 18 urodziny zagraliśmy.
Mhm. Mhm. I jak ci się wtedy grało?
Czyli 6 sztuk.
<laughs> W urodziny?
Monodram właśnie Płaszcz, w którym grałem Żyda Natana, chyba był najtrudniejszy.
Mhm.
W ogóle też mi ta rola jakoś nie pasowała, ale że ze względu na to, że wcześniej odrzuciłem już jeden scenariusz, stwierdziłem, że no nie wypada kolejnego i wziąłem. Długo się z tym męczyłem, czytałem, podchodziłem do tej roli na kilka sposobów, ale pomyślałem, nie no, chcę zagrać. I pani Agnieszka wybrała datę 23 czerwca. Nie wiem, czy zrobiła to świadomie, czy nieświadomie, ale tak się śmieję, no już jak na 18 to trzeba zagrać. No i pamiętam, to był taki okres, że świeżo byłem w maju, bo graliśmy jedną aktówkę, tutaj szybko było trzeba znowu ruszyć do kolejnej, koniec roku, poprawki jakieś, ale skupiłem się jednak na tej roli, rozpisywaniu, po prostu jakieś drzewka sobie myśli rysowałem. I jakoś udało się. Dużo książek przeczytałem też o tematyce żydowskiej, o Holokauście, więc tutaj też mogę stwierdzić, że jednak tak profesjonalnie podszedłem do tego tematu, że tak literatura, jakieś tam obyczaje, wczytywałem się.
Mhm.
Wcześniej też z rodzicami byłem w Tykocinie w synagodze, to też jakoś tego ducha udało się wyciągnąć z tej tradycji.
Mhm.
W ogóle duże zaskoczenie to <laughs> był tort, który dostałem właśnie na scenie. W ogóle jest taki moment, nie wiem, czy to na nagraniu widać z tego premierowego występu, jak wszyscy zaczynają śpiewać 100 lat, no to ja myślałem, że dla pani Agnieszki, której Oscara kupiliśmy.
Tak.
I myślę sobie, no to trzeba zacząć śpiewać. Ale pani Agnieszka dorwała się do mikrofonu i mówi, że mają 18 urodziny, to tak się śmiać mi chciało, bo tak mówię, no sam sobie chciałem śpiewać. Ale to było naprawdę fajne i mam nadzieję, że jeszcze zagram tego Żyda. Może nie tutaj, może w Ostrowi. Czasami tam udaje się, bo na przykład pierwszy monodram udało mi się drugi raz w Ostrowi zagrać.
Mhm.
2 tygodnie później.
Czyli też grywasz poza Zambrowem? Ale razem z grupą, w której obecnie grasz, czy czasami trafiasz do innych?
Akurat raz grałem w Ostrowi, no to monodram sam.
Mhm.
A ogólnie jeśli chodzi poza Zambrowem, no to a na razie tak nie.
Mhm.
Też myślę, że tutaj na razie jestem i chcę na spokojnie, wiadomo, jest też szkoła. Więcej jeśli chodzi poza Zambrowem, to chyba recytacja. Ostatnio w Wysokim Mazowieckim i jeszcze w Białymstoku, w Spodkach.
Mhm. A czy brałeś udział w jakichś konkursach wcześniej?
W konkursie recytatorskim, no to w tym roku i rok wcześniej.
Mhm.
W sumie to też tak się zaczęło, bo jakoś recytacja mnie nie kręciła. Jakoś tam jeszcze lubię, tak? Ale nie interesowała mnie ta forma, bo stwierdziłem, po co się jakoś tam, nie wiem, uwewnętrzniać, uzewnętrzniać, tak? Kręcić to wszystko? Mówię, nie. I Ale pamiętam też moją nauczycielkę z gimnazjum, która pierwszy raz mnie jakoś tam zachęciła w trzeciej klasie, żebym wystartował w takim szkolnym konkursie. No i wtedy miałem wiersz Baczyńskiego, Deszcze.
Mhm.
I pamiętam, że no wtedy jakoś mnie to wciągnęło i jak poszedłem do liceum, to w pierwszej klasie na tym, to jest taki ogólnopolski konkurs. Przyszedłem tutaj, tak w Centrum Kultury mieliśmy ten pierwszy etap powiatowy i przeszedłem do następnego. A w tym roku też ten sam konkurs, tylko kolejna edycja, również przeszedłem tym razem do Białegostoku i w tych białostockich spotkach mieliśmy etap wojewódzki, z którego nikt nie przeszedł.
Mhm. A powiedz mi, czy za każdym razem grasz inną postać, tak? Czy czujesz stres? Czy stres się zmniejsza?
Mam taką też zasadę, żeby każdą postać zagrać następną lepiej, albo tak, albo ewentualnie na tym samym poziomie.
Niż poprzednią.
Mi się zdaje, że to jest trochę zgubne myślenie, bo człowiek napędza się, żeby lepiej, lepiej, lepiej i tak, i stres się zwiększa.
I stres się raczej podwyższa.
Jest wielki stres. Mówię, największy to właśnie wokół tego, czy nie zapomnę tekstu, bo u mnie próby to zazwyczaj wyglądają tak tutaj na przykład, na tej sali, która jest obok, to czysto teoretycznie.
Mhm.
Tu wstaję, tu idę, tam do kogoś zagaduję i tyle. A to, co ja potem robię na scenie, to już nawet pani Agnieszka czasami nie wie, co mi przyjdzie do głowy, bo są momenty, że improwizuję, tak jak z jakim się wydajesz, takim się stajesz. Był moment, że miałem wypić. No ale ręka tak mi drżała, <laughs> że zaczęła mi uciekać.
<laughs> A nie zauważyłam.
No i potem, <laughs> no to właśnie nie było zauważalne, ale ja czuję po prostu, że mi coś cieknie, więc mówię, no nie mogę jakoś, bo takie wrażenie, że ktoś, kto patrzy się na mnie, to to widzi.
No nie. Aha.
No to było trzeba, mówię, no to jest taki wścibski sąsiad, taki swój, no to ręka, tak? I mówię, i się udało, więc było jakieś takie uzasadnienie, jak to pani Agnieszka też mówi, że każdy gest musi mieć uzasadnienie. No i tak mówię, skoro mi się coś tam uciekło, to ja się wytarłem i tutaj tak, ale to właśnie ze stresu. Ten stres jednak tak samo jak graliśmy w Moralności Pani Dulskiej z cygarem. Też ręka mi latała strasznie, ręce mi najbardziej. I w ostatnim monodramie również jak papierosa podpalałem, to też był problem, bo po prostu ręce tak. A najfajniejsze jest to, że jestem osobą niepalącą.
Mhm.
W ogóle jestem przeciwnikiem palenia. I kilka tygodni, no 2 tygodnie przez 2 tygodnie się jakby uczyłem palić. No to była męczarnia i najfajniejsze, że też w Księżym Lasku <laughs> sobie usiadłem i zacząłem palić. No i pani popatrzyła się na mnie, jak tak wielce można, no w Księżym Lasku palić i w ogóle młodzież, no ale stwierdziłem, w celach artystycznych to mogę. A teraz nie palę. <laughs> Więc tak samo mówię, na scenie bałem się, że może coś mi nie wyjdzie i nie chciałem tego papierosa dalej palić, więc ograłem go trochę, że tam dym mi polatał, potem go odłożyłem do popielniczki, a on całą sztukę gdzieś tam sobie dym puszczał i nadawał atmosferę.
To dobrze. Mhm. A jakie postaci łatwiej ci się gra? Czy te pozytywne, czy te negatywne? Którą wolisz?
Chyba bardziej negatywne.
Negatywnych, a wszyscy aktorzy to mają.
Mi się zdaje, no tak, bo to jednak też chyba przez to, że żyjemy w takim świecie teraz, jak to wygląda, więc łatwiej jest zagrać taką negatywną, bo z każdej strony jesteśmy tymi negatywnymi emocjami bombardowani, więc łatwiej to sobie przyswoić i to zagrać.
Mhm.
A taką jasną postać, taki wzór jest ciężej chyba, bo też jakaś jest odpowiedzialność. Ale zazwyczaj też mi lepiej się gra takie postacie twarde, silne, gdzieś takie niezależne, ale też takie lekko stonowane, z zasadami, bardziej takie właśnie, nazwałbym to takie arystokratyczne role. Bo na przykład jak grałem w jednoaktówce Fredry, w pierwszej lepszej, to Alfred to był starszy pan, który zalecał się do każdej napotkanej kobiety.
Mhm, mhm.
Więc stwierdziłem, w ogóle rola nie dla mnie, nie cierpię po prostu tej postaci. I tutaj trochę z moimi zasadami, no jestem też młody i tutaj <laughs> przyszło grać w domyśle człowieka, który przekracza 40 i zaleca się do wiele młodszych. Tak mi to nie pasowało. No ale jednak nie ma, że boli. Trzeba grać dalej, tak? I nigdy nie ma lekko.
No i bardzo dobra myśl. <laughs> Powiedz, za rok zdajesz maturę. Co później? Wybierasz się na aktorstwo?
No będę próbował.
Teraz za ciosem pójdziesz?
Tak, no jest taka sentencja, nigdy wstecz. I też uważam, że powinienem się tego trzymać, więc czasami mam takie momenty, że człowiek się zastanawia, czy idę w dobrym kierunku, bo tak powiem szczerze, postawiłem wszystko na jedną kartę, że jednak na to aktorstwo. I był moment, że naprawdę tak sobie myślałem, czy ja w dobrym kierunku idę. I były takie jakby znaki, ja się śmieję, taki może jakiś tutaj mistycyzm, tak, ale zawsze jakiś był taki element, że mi ktoś jakby podpowiadał, albo ktoś tak z zewnątrz mówił, że jednak w dobrym kierunku, tak nie wprost, ale jednak taki element zaskoczenia był.
Mhm.
I stwierdziłem, że będę zdawać. Będę próbować do Warszawy i do Białegostoku. Do Białegostoku na Wydział Lalkarski, a do Warszawy normalnie na dramatyczny.
Mhm.
Czy się dostanę, nie wiem, bo dużo zależy chyba od szczęścia. Ale w rezerwie również będę zdawać na polonistykę. No i będzie to tak wyglądać, że po prostu rok przesiedzę i będę znowu próbować do skutku. Na szczęście granica wieku została zniesiona, więc mogę próbować tyle razy, ile będę chciał, aż się dostanę.
Mhm. A już myślałeś, co na egzamin przygotujesz? Jak będziesz próbować zdawać?
Jest trochę jakichś tam propozycji. Był taki czas, że musiałem wybrnąć z takiej sytuacji, w kółko gdzieś mi się Baczyński przewijał, ale no Baczyński jest naprawdę świetny, był bardzo świetnym poetą, ale to nie jest chyba postać na jego wiersze, na taki egzamin, więc będzie trzeba coś pójść, jakąś satyrę czy coś.
Mhm.
No, postanowiłem chyba, że trochę Gałczyńskiego. Gałczyński jednak teksty ma bardzo dobre, trochę może właśnie Śliwonika, też ulubiony akurat poeta naszej pani Agnieszki. Akurat z jego wierszy też ten był stworzony pierwszy monodram. Postanowiłem, że też na tym egzaminie będę jakby, chcę pokazać dwie strony. Jedną taką właśnie gdzieś tam szaloną, a drugą taką stonowaną. Bo myślę, że nie można się tak w jednym kierunku, bo to chyba nie na tym polega. Jak pokażę element zaskoczenia, że mogę być taki i taki, to chyba jednak będzie działał na korzyść.
Mhm.
No, zobaczymy.
A masz jakiś wzór aktorski?
O, jest taki jeden, wszyscy już się śmieją, że trochę już paranoja, ale James Dean to jest po prostu...
Mhm. Mhm.
Tak, to jest legenda i zagrał w sumie w takich trzech filmach, no, które są ludziom najbardziej znane. Zginął młodo w wieku 24 lat. Ale co mnie najbardziej ujęło, to też jego życiorys. Mam akurat dwie biografie, którą jedną przeczytałem, drugą czytam. I jest naznaczony takim katastrofizmem trochę to jego życie. Ale co właśnie tak najfajniejsze jest to, że on potrafił bardzo inteligentnie podejść do roli. Na przykład w Buntownik bez powodu gra osobę pijaną, ale nie gra ją w taki sposób, jakbyśmy mogli sobie ją wyobrażać od ściany do ściany, tylko to jest właśnie taki znaleziony złoty środek.
Mhm.
I co jeszcze też jest ciekawego w Jamesie Deanie, że jednocześnie to była postać taka, jakby dwie dusze zamknąć. Taka jednak melancholijna, gdzieś tam były autentyczne momenty, że nawet po niektórych scenach wychodził gdzieś z planu i płakał. Ale były też takie jego strony, gdzie wsiadał na motor albo do swojego samochodu, w którym też zginął. I potrafił gaz do dechy i po prostu szalał. I to chyba on, właśnie to szaleństwo. I dlatego też aktorstwo, bo myślę, że to jest takie usprawiedliwienie, że mogę wyjść na ulicę i robić co chcę, tak? W granicach jakichś tam zasad moralnych, ale jest usprawiedliwienie. Jestem artystą, chcę być artystą czy aktorem, mogę sobie na więcej pozwolić. Myślę, że ludzie, którzy też chodzą po ulicy, też by mogli, tak? Ale jednak jest takie społecznie to bardziej akceptowalne, tak? Że ja coś robię, bo mam na to jakieś przyzwolenie i dlatego też aktorstwo.
Mhm. Masz jeszcze jakieś inne pasje oprócz aktorstwa?
W sumie sporo czytam.
Mhm.
To jest po prostu przydatne bardzo, jeśli się nawet rolę jakoś konstruuje. Ostatnio Czytałem Sławomira Lindnera książkę, taka też to jest aktor, który akurat swoje życie z wojskiem związał. Też ciekawe, czy nawet przez pewien czas w Zambrowie się przemieszczał, bo ze szkołą podchorążych naszą zambrowską miał ćwiczenia, bo akurat on w Ostrowi Mazowieckiej się uczył i z naszą miał współpracę. Co jeszcze? No w ogóle temat Powstania Warszawskiego bardzo mnie interesuje. Teraz czytam Dziewczyny z Powstania, poruszające historię.
Mhm.
Najfajniejsze, no jeśli tak to można nazwać, ale najciekawsze jest to, że to są słowa tych kobiet, które to przeżyły. Więc nie jest to jakiś wymysł jakiegoś profesora, który zna tylko historię z książki, tylko osoby, która tam naprawdę rzeczywiście była. Co jeszcze oprócz czytania? Też zdarzało mi się pisać, no może zobaczymy, będzie tego efekt niedługo, ale to jeszcze jest taka wielka niewiadoma.
Mhm.
Czekamy do września, zobaczymy, jak się sytuacja rozwiąże.
Ale to jakaś konkretna książka? Biografia czy <laughs>
Nie, książki nie piszę, nie. <laughs> Ale sztuka.
sztuka? Mhm.
Zobaczymy, czy się przyjmie, no i jest już obsada skompletowana, no, zamysł już jest, melodie też już wybrane, na przykład zacząłem przy tej sztuce, którą napisałem, odkrywać Chopina w ogóle.
Mhm.
Co uważałem, że Chopin patetyczny, postać, która w ogóle mnie nie interesuje, a okazało się, że miał naprawdę fajne utwory, które można w ciekawy sposób wykorzystać, ale też i ciekawa postać. Też dużo oglądam właśnie filmów. Tam jakoś sięgam gdzieś tam do tego kina amerykańskiego. Tylko że to jest taki przekrój dosyć mocny, bo <laughs> potrafię raz komedię romantyczną, a raz jakiś dramat. Też jest super właśnie dramat taki biograficzny, jeśli tak można to nazwać, z Jamesem Franco, właśnie James Dean Buntownik z 2001 roku.
Mhm.
Film biograficzny super też przedstawia właśnie postać Jamesa Deana, jego konflikt z ojcem, to całe niezrozumienie. On bardzo nie cierpiał w ogóle głupoty ludzkiej. Gdy ktoś zaczynał rozmawiać o jakichś takich banałach, to się od razu odwraca i kończył rozmowę. Więc no i może w części też jakoś podobny jestem w tym do niego.
Mhm. A w jakiej sztuce chciałbyś w swoim życiu zagrać? Masz jakąś taką wymarzoną?
Jest. Dobrze, dużo tam aktorów to zazwyczaj mówi, że chciałby w Hamlecie, tak? Żeby Hamleta zagrać, a ja na przykład Hamlet jakoś tam nie ujmuję.
Mhm.
Bardziej na przykład widzę się w roli Mefisto w Faustie, takie bardziej piekielne role.
Mhm.
A jeśli chodzi o film, bo też rozpatruję taki wariant, że może gdzieś tam w filmie epizodycznym się będę pojawiać, to zawsze też myślałem, że chciałbym nauczyć się jeździć konno i zagrać jakiegoś oficera, jakiegoś ułana, tak? Żeby pokazać właśnie ten mundur, tą klasę i to życie z koniem.
No zobaczymy, no może się uda, ale też chciałbym, mam taki, kiedyś bardzo się fascynowałem Harrym Potterem.
Mhm.
Tak pomyślałem, że jakby było mi dane w ogóle zagrać w jakiejś takiej fantastycznej, w ogóle odrealnionej rzeczywistości, to bym chętnie skorzystał.
Mhm.
No więc, ale też właśnie w jakichś dramatach, gdzie ta jednak historia ujmuje, gdzie tam człowiek jak czyta, to już się gdzieś widzi w jakimś scenariuszu, że to jest akurat dla mnie, albo to w tej sytuacji bym się widział.
Ale nie wykluczasz też na przykład grania w filmach?
Nie. Tylko jednak to musiały być filmy takie, które by jednak ten scenariusz, który by mnie jednak ujął.
Mhm.
Drażni mnie na przykład jedna rzecz w polskich teraz filmach, że czy mamy Kamienie na szaniec, czy mamy Miasto 44, zawsze musi się pojawić jakaś scena w łóżku. No to jest drażniące, no po co w ogóle naszą historię, elementy jakieś, które weszły już do kanonu takiego, tak jak Kamień na szaniec, to jest taki wzór, tak, bohaterstwa, patriotyzmu, a wplatamy tam jakieś takie, no, nieadekwatne sceny. Ale no mówię, jeśli byłby reżyser, który miałby wizję i jednak chciałby to realizować zgodnie tak, z takim jakimś nurtem, żeby to było jednak, miało jakieś podparcie, to chętnie. Naprawdę. Ale nie chcę w serialach. W serialach nie. Chyba że to byłoby 12 odcinków, tak jak mieliśmy chyba serial Sława i Chwała na podstawie Iwaszkiewicza, gdzie to był serial historyczny, też fajna fabuła, osadzony to w czasach przedwojennych, więc myślę, że jednak to jeszcze by do mnie przemówiło, ale takie tasiemce jak Klan na przykład to nie.
Mhm. No bo czasem seriale jednak zamykają aktora w takiej telenoweli i później już ciężko jest w innych filmach grać, bo się zawsze go kojarzy z tym serialem.
Tak. A są momenty, że na przykład ludzie na ulicy zaczepiają aktorów i mówią, no jak pan może być z kobietą, skoro pan jest księdzem?
Tak. <laughs> Dokładnie.
A okazuje się, no nie, jakaś ta granica się zaciera.
Mhm. A jakbyś sobie ty z tym radził? Jakby ktoś ciebie tak na ulicy zaczepiał i powiedział, ja pana kojarzę stąd i stąd i stąd, pan nie powinien tak robić, jak pan robi. Bo jak wspomniałaś, lubisz czarne charaktery, więc co byś odpowiedział?
Na pewno próbowałbym wytłumaczyć tak, że to była postać, że tak naprawdę na co dzień jestem inny. I nawet tak sobie czasami myślę, że jednak chciałbym właśnie to szaleństwo, więc zaprosiłbym nawet taką osobę, niech przyjdzie, przeżyje ze mną jeden dzień i zobaczy, jak jestem naprawdę, a nie po prostu tam osądzać mnie po prostu na etapie tam jednego wycinka, tak, jednego kadru, że gdzieś zobaczą mnie na ulicy i już stwierdzę, jakim jestem człowiekiem, czy na podstawie właśnie roli, którą grałem. Nie. Niech przyjdzie, się zapozna i myślę, że to by była najlepsza opcja.
Mhm. Co tobie życzyć młodemu aktorowi, amatorowi?
Co mi życzyć? Żebym się dostał na Akademię Teatralną, żebym zrealizował swoje marzenia. W ogóle jest ich sporo, bo Myślę cały czas o czymś takim, żeby jednak te małe miejscowości, takie jak Zambrów, Ostrów Mazowiecka, żeby jednak trochę podkręcić artystycznie, żeby jednak ludzie nie bali się wyjść na ulicę, że mam jakiś pomysł, tak, jakąś pasję, to wychodzę, pokazuję, że mam gitarę, umiem zagrać, wychodzę na ulicę, tak jak się dzieje to w większych miastach. Czemu my mamy z małych miast być gorsi od tych z tych większych? No i też chciałbym jakąś taką ligę artystyczną w przyszłości założyć, żeby zrzeszać artystów z całego świata.
Życzę Tobie z całego serca spełnienia tych wszystkich marzeń i żebyś zdał do szkoły aktorskiej, żebyś nie musiał co roku próbować, tylko żebyś za pierwszym razem zdał.
Oby. <laughs>
Wiem, że no jest ciężko także, ale mam nadzieję, że sobie poradzisz.
Spróbuję.
Dziękuję Tobie bardzo za rozmowę, dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo.